Scar! Brother, help me!
Long live the king.
Siemano, z tej strony Mrożon i mamy dzień matury z języka angielskiego z poziomu podstawowego. Tak, na razie taki ci, ci, ci. Yy, dzisiaj będzie dosyć krótko, treściwie, bo mamy dwie matury w dzisiejszym dniu. Tak, więc w sumie podstawy to nie obawiam się praktycznie w ogóle. Boję się tylko, że coś popieprzę w jakichś tam zwrotach, bo generalnie nie uczę się jakichś tam zwrotów, bo nie lubię się uczyć na pamięć, tylko jak chcę coś napisać, to piszę swoimi słowami, no ale wiadomo, swoje słowa nie są zawsze w kluczu. Hmm. Tak, pamiętam, że jak robiliśmy jakieś tam próbne, to gdzieś tam się rąbnąłem i jak tam jest trzeba yours faithfully albo yours sincerely, to napisałem w którymś your, nie dodałem s i za to tam na przykład dostałem mniej punkt za, nie za poprawność, za formę. Tak, chyba za formę. Nie, ja podstawy jakoś się nie boję, mam nadzieję, że w miarę będzie ok. Jeszcze wszystko zależy od tego, gdzie będziemy pisać, bo jak będziemy pisać gdzieś, gdzie będzie jakieś echo, jak puszczą nam płytę, no to będzie źle, ale...
Sześćdziesiąt trzy.
Ja siedemdziesiąt jeden. No. Także tyle, widzimy się już po maturze. Siemanko, jestem już po maturze. Yy, znowu nie sprawdziłem godziny. W każdym razie wyszedłem jakieś chyba czterdzieści minut przed czasem, coś koło tego, czterdzieści trzydzieści, coś w tym stylu. Słuchajcie, na początek w ogóle zaś był problem z płytą. Zaczęli się odpalać płytę, płyta zaczęła się zacinać. Poszli wymienić płytę, bo jak tam nie można jakby przetrzeć czy coś, no to chyba jest okej, dobra. Nie można przetrzeć czy coś, tylko po prostu trzeba iść wymienić. Wymienili, wrócili, to powiedziano nam, że w ogóle my wzięliśmy płytę i wszystkie kopie, które zapasowe była, miała dyrekcja, zostały już wydane. Nie, ale dobra, nie o tym, bo o maturze króciutko, dlatego też jestem sam. Wyszedłem tu w sumie z jednym kolegą, który też będzie pisał potem rozszerzenie. Pozdrawiam cię, Daniel, jeśli to oglądasz. Powiem wam szczerze tak, czyta, yy, słuchanie było ok. Nie miałem jakichś wielkich problemów ze zrozumieniem. Nie, no raczej było wszystko yy, do zrozumienia. Ewentualnie były rzeczy typu mm, takie, że Nie wiadomo, jak klucz pomyśli, czyli w pewnym stopniu to jest i prawda, i nieprawda. Przy okazji tam w true false było jakieś tam, był jakieś tam zdanie, które ewentualnie mogłem źle pokopać. Było na przykład coś takiego, że mm, opowiadanie było o tym, że dziewczynka się kąpała w wodzie i nagle do, podpłynął do niej delfin, ona się tam go wystraszyła, potem jakiś gość zaczął do niego strzelać i ona poszła go opieprzyć. Było zdanie, mężczyzna krzyczał na dziewczynkę, kiedy wchodziła do niego domu, czy coś w tym stylu. I było true false. No false, bo on krzyczał na nią, jak ona szła do niego, do domu, ale nie wchodziła. Ale też house można y, jakby zinterpretować house jako nie sam dom, jako budynek, tylko całe to otoczenie, więc teoretycznie też mogło być, że, że ona weszła na ten house jego, więc tu jest problem. Także nie wiem, te ewentualne jakieś moje błędy będą w... raczej... No tak, no na, nie no naprawdę z angielskiego to przynajmniej na poziomie podstawowym to rozumiem tyle, że, że, że rozumiem wszystkiego, niczego nie strzelałem. Od tak, yy, przypisywanie jakichś tam tych yy, paragrafów, czy wstawianie, yy, yy, nie wiem, no do tekstu potem odpowiedzi A B C D też były proste. Yy, też mówię, jeśli coś, to jest kwestia po prostu innej interpretacji, która też może być poprawna, w zależności wszystko jak klucz będzie to patrzył. No i te wypowiedzi pisemne, czyli po prostu krótka forma wypowiedzi, czyli napisz do ziomka, z którym chodzisz na zajęcia, że się spotykacie po lekcjach gdzieś z grupą i czemu się spotykacie, czemu mam wziąć laptop i zaproponuj pójście do domu. No to hey John, hey coś tam, tomorrow we, go, we are going with our group, coś tam to journey to London and take the laptop, bo I want to send you coś tam, nie? No bez problemu takie, wiecie, no proste rzeczy. Jesteś ikoną polskiej matury. Jak, jak, jak oceniasz poziom z języka angielskiego?
Odpowiedni.
Odpowiedni, tak?
Tak.
Bardzo dziękuję. No i długa forma wypowiedzi, list formalny, który jest... Całe szczęście, dobrze, że był list for... Boże, przepraszam, co ja mówię? Nieformalny, nieformalny list do y, kolegi, koleżanki z Anglii i mamy powiedzieć o tym, że sprzedaliśmy rzecz przez internet. Mamy sobie, co sprzedaliśmy, dlaczego to sprzedaliśmy, yy, jak zachęciliśmy ludzi do kupienia, o co ludzie pytali, jaka była, czy cena, wykazać zadowolenie, że cena nas satysfakcjonowała, usatysfakcjonowała i powiedzieć, na co wydamy te pieniądze oraz na końcu było, czym chcieliśmy wysłać tą rzecz i jakie były z tego powodu problemy. No to oczywiście problemem, bo chciałem wysłać przez Pocztę Polską i nie chcieli mi wysłać za granicę. Tak, i, i ja tak całą resztę to, że sprzedałem jakiś stary laptop, yy, bo mam już trzy i zachęciłem ludzi, bo jestem, nie wiem, napisałem, bo jestem programistą, a ludzie się pytali, ile ma pamięci ten laptop, tak, i, i chyba to wszystko z tych wszystkich tych? Tak, chyba tak. Aha, i że trzysta funtów mi dali, a z, pisałem do jakiejś dziewczyny i napisałem, że for this money I'll, I will buy, buy, bleh. For this money I, I will buy you something pretty.
Właśnie, tak powinienem napisać. Widzicie, teraz powiedziałem dobrze, a cały czas mi nie pasuje, bo napisałem inaczej, bo napisałem For this money I will buy something pretty for you. Tak napisałem. A mogłem napisać właśnie I buy some, something... Nie. No powiedziałem w każdym razie chyba przed chwilą dobrze, nie wiem. No co, także tyle. Ja uważam, że poziom był, znaczy dla mnie trochę za niski, bo znaczy no w sumie to, to wszystko wi wiadomo było, o co chodzi, więc poziom był po prostu normalny i, i, i jakby tu nie będzie problemu, raczej nikt nie będzie, mało kto będzie miał problem, żeby coś tutaj zrobić. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia za kilka sekund. Cześć! Siemano, z tej strony Mrożon i mamy dzień matury z języka angielskiego z poziomu rozszerzonego. Tak, widzieliśmy się kilka sekund temu, <laughs> ale, ale jesteśmy tu, no jeszcze mamy trochę czasu do, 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 do tej matury, no ale już czekamy. Powiedz, powiedz, to jest Piotrek. Powiedz Piotrek, jak się, jak się czujesz?
Siema.
To ja, zestresowany, po, pod, znaczy po podstawie nie zestresowany, ale czy martwisz się rozszerzeniem?
I have very good thinking about next Matura exam because I think I'm good prepared for it.
Wow. Ja, nie, ja nawet nie zrozumiałem, o czym on mówił. Tak, taki poliglota, zobaczcie, taki poliglota. No szczerze mówiąc, mówię, podstawa była prosta dla osoby, dla osoby, która używa języku, była po prostu ona bardzo prosta, czy to po prostu no, normalna, nie była trudna. No także teraz rozszerzenie, w sumie obawiamy się tylko tych zdań, gdzie trzeba, luki są i jest na przykład słowo safe i trzeba wymyśleć, że na przykład trzeba wpisać safety, czy tam jakieś inne. No w każdym razie często jakieś takie no dosyć dziwne te przeróbki albo przerobić zdanie i, i tu mogą być ewentualnie problem, ale policzyłem, że to jest pięć punktów całości. E, tak naprawdę najwięcej punktów daje chyba listening, czytanie, albo też d, prawda fałsz, jest prawda fałsz?
No.
Chyba jest prawda fałsz.
Nie wiem.
No ale są jakieś A B C D też, że oprócz tych dwóch jest reszta A B C D i, i rozprawka.
W sumie.
Jeszcze my sobie musimy tak ponad godzinę tu posiedzieć w aucie z nogami w górze, normalnie wysuniętymi gdzieś tam przez okno. A widzimy się już po maturach. No, więc tak, mamy teraz godzinę, uwaga, uwaga, piętnastą czterdzieści osiem, tak naprawdę jeszcze dziesięć minut można było pisać. Tak, tym razem ja ostatni skończyłem maturę, bo to jest teraz tak, że mamy dwie części, czyli pierwsza część, która trwa sto dwadzieścia minut i druga część, która będzie trwała siedemdziesiąt minut i to będzie słuchanie i, i chyba same A B C D już z tego co wiem. I to będzie teraz, zaraz, mamy jeszcze trochę przerwy, o szesnastej trzydzieści dopiero się to zacznie, także moja relacja szybciutka, słuchajcie, z tej części pierwszej. Część pierwsza po, po... chodziło w niej o to, że mamy dwa zadania, w jednym zadaniu trzeba przerobić słówko w jakiejś formie takiej podstawowej na jakieś słówko pokrewne, czy to ma być, nie wiem, Z tego przymiotnik, z tego zrobić rzeczownik czy coś, czy nie wiem, zrobić z tego jakieś y, słówko, no pokrewne po prostu, w kontekście zdania, żeby było poprawne, a drugie, żeby przerobić, y, zrobić zdanie ze słówkiem podanym takie, aby było, y, miało taki sam sens jak zdanie, które było podane wyżej. No to, to są te dwie rzeczy, które się, za, które się tak naprawdę, których się najbardziej obawiałem. No poszły tak w sumie chyba średnio. Nie mam pojęcia, czy dobrze mam chociaż jedno, nie jestem pewny ani jednego, więc tyle. I drugi, to, czyli to były dwa zadania i trzecie zadanie, jeden z trzech tematów do wyboru. I była to albo rozprawka, czy za i przeciw. To jest taka rozprawka, że trzeba podać argumenty i za i przeciw, to jest na angielskim. I tylko o niej tak naprawdę wiedziałem, bo się nie interesowałem w ogóle tym tą maturą z angielskiego rozszerzonego. W sumie trochę, trochę teraz mi głupio, zaraz wam powiem dlaczego. No bo na przykład yy, dawanie prawa jazdy, yy, nie, że jak dostanie ktoś prawo jazdy, to przez pierwszy rok musi jeździć z jakąś osobą towarzyszącą i argumenty za i przeciw, taka rozprawka na taki temat. Drugie było opowiadanie o fotografie, który w trakcie sesji ratuje komuś, kogoś przed niebezpieczeństwem. A trzeci temat w sumie nie wiem jaki, jaki był, bo, bo, bo ten drugi od razu wybrałem, tak? Wybrałem opowiadanie i opowiadałem o Tomie. Tak, mój fotograf był Tom, który sobie siedział na y, Great Hill, to była nazwa jakiegoś tam wzgórza, było jego ulubione miejsce i strzelał fotki motylom i nagle usłyszał skrzyk dochodzący z lasu, pobiegł tam do lasu, wiecie, jeszcze w ogóle sobie pomyślał what the hell i tak dalej, wiecie, taki szalony jestem. Znaczy generalnie wplatałem, wpla, wplatałem w to takie trochę, że po prostu ktoś coś mówi, bo generalnie opowiadanie jak czytam, czy jakieś książki, czy coś, to jakby zawsze wolę taki, taki coś, że mamy ten cudzysłów i osoba coś mówi, nie że Tomek powiedział, że coś tam, coś tam, tylko po prostu jest cudzysłów i coś, co Tomek mówi. Bo to jakby dla mnie jest no, lepiej odbierane, no nie, no tak, taką miałem kwestię. Generalnie chciałem takie opowiadanie, jakie bym chciał powiedzieć po polsku, po prostu przełożyć na angielski, tak? Nie znając w ogóle kryterii oceniania, co zaraz wam powiem za chwilkę, dlaczego y, było złe. No i generalnie okazało się, że y, dziewczyna krzyczała, bo ją wilk pogryzł, wiecie, miała całą nogę we krwi. Jak my do niej dobiegli, dobiegł do niej Tom, no to ona już była cała zapłakana, cała mokra twarz i tak dalej. Okazało się, że ją pogryzł wilk. Y, no to Tomek wziął jakiegoś kijka i tam pierdolnął kijkiem w wilka, wilk uciekł. Tomek wziął dziewczynę na ręce i ona od razu zasnęła, jak się... I w ogóle, ale super mi się tak zajebiście mi się to pisało końcówkę, ale jeszcze w ogóle w środku było, jak on dobiegł i zobaczył tą dziewczynę zakrwawioną, jeszcze zanim zobaczył wilka, było damn, what happened here? Tak, wiecie, straszne po prostu. Wiecie, nie wolałem nie pisać jakiegoś what the fuck, czy coś w tym stylu. No to jednak może troszkę niekulturalne, może jednak nie na maturze, ale chyba jakbym miał pisać jakieś opowiadanie, to nie pierdoliłbym się, bo to jednak Jeśli jest jakieś takie opowiadanie typu jakieś, które ma sens i które ma jakieś tam jakąś swoją głębszą rację, to wcale kilka przekleństw nie, nie robi, nie robi nic złego. Zresztą przeklinanie używane w dobry sposób jest zajebiste. Nie mówię, że ja to robię, ale generalnie mówię. No i dobrze, wracając do tematu. No, dziewczyna zasnęła mu na rękach, jak się obudziła, to była już w szpitalu. No i tylko jak ona się obudziła, no to Tom powiedział jej, że zostałaś ugryziona, ale wszystko będzie dobrze i tak dalej. Po czym się odwrócił i wyszedł z pokoju. I teraz ostatnie zdanie było zajebiste, po prostu kminiłem i coś takiego. But, jak to? Don't worry. A paper with his phone number is in her backpack. In her uh, girl's backpack. Czyli, że zostawił jej numer telefonu w plecaku, ale poszedł. No, także takie opowiadanko. Powiem wam, że zajebiście mi się w ogóle... O, idą, idą ziomki! No, wybili mnie z tematu, ale generalnie chciałem jeszcze powiedzieć, bo to się od Pawła dowiedziałem, że y, punkty, które są dawane za... Y, dużo punktów się na, na opowiadaniu zbiera za to, jeśli się poopisuje krajobraz. Y, to są jakby jedno z kryterium. Ja jakby nie skupiałem się bardziej na krajobrazie, tylko bardziej na uczuciach. Więc tu może być trochę zrąbałem sprawę, ale generalnie bardzo fajnie mi się super pisało tą, to opowiadanie, a skończyłem ostatni, wiecie dlaczego? Bo limit jest od dwustu do dwustu pięćdziesięciu słów. To się może wydawać dużo, a wcale nie jest. Jak skończyłem i podliczyłem to wszystko, to mimo że się bardzo pilnowałem, to przekroczyłem trzysta. trzysta to jest taka już górna górna, bo to do dwustu pięćdziesięciu jest potem jeszcze plus, minus jest jeszcze yy, pięćdziesiąt słów, więc, więc te trzysta może być. Więc yy, przekroczyłem te trzysta i musiałem potem jakieś fajne zdania wykreślać, bo, bo kurwa, no bo musiałem. No więc tak, no i znowu się żegnamy i zaraz będę miał gdzieś za jakieś pół godziny drugą część matury i pojedziemy do domu. Także do zobaczenia. Fuu, dobra, jesteśmy po drugiej części rozszerzonej matury z angielskiego i mogę powiedzieć, że albo ja po prostu jestem już tak zjebany po tych maturach. Możliwe, bo dzisiaj już tych matur w sumie trzy, jakby nie patrzeć trzy. I kurde, no serio. Znaczy fajny był ten listening, pierwszego za bardzo nie skumałem, ten drugi, trzeci był taki, taki no okej. Trzeba było posłuchać mocno, o co chodzi, bo tam na przykład było, y, zanim tam mój ojciec, czyjś ojciec umarł, ale w, było tak napisane w egzaminie, ale powiedziane było coś na zasadzie odszedł albo tak inaczej, tak jakoś ładniej było to powiedziane. To...
Passed away.
A, passed away.
Pass away.
Pass away. Tak, pass away było, nawet zapomniałem. Ale generalnie i te teksty, później były teksty, oczywiście na końcu było zadanie z przyimkami jakimiś, które no, to było na zasadzie Dobra, tak jest. I, i na przykład jak tu jest za dużo tych, a za mało tych, to dorobimy jeszcze te. Nie no, kurczę, generalnie powiem wam, że albo ja mówię, albo ja po prostu jestem tak zjebany tymi maturami już dzisiaj i a, albo po prostu ten tekst był taki trudny dla mnie, bo niektóre w sumie, kurczę, ten tekst o tym detektywie coś tam, ja to w ogóle skminiłem, że to był detektyw, się okazało, że chyba chodziło o coś innego za bardzo. To, to jakoś w ogóle nie wiedziałem, o co chodzi. To z tymi, z tym wyścigiem skakania do, do rzeki też tam coś tam, no generalnie taka, taka troszkę masakra. Ale czekam na wasze opinie, jeśli y, zdawaliście dzisiaj maturę y, rozszerzoną, zresztą podstawę jak zdawaliście, to też coś tam napiszcie. Trzymajcie się, życzę wam miłego dnia i do jutra. Cześć!
YOLO!
Zrobisz?
No dom wyremontuję sobie do końca.
No, bracie, wyremontujesz dom. A kto, a kto chętnie się przyłączy do tych czterystu tysięcy złotych? Powiedz, komu chciałbyś coś, coś
Skarbówka! <laughs> Właśnie wygrał pan Bogdan w R M F F M czterysta tysięcy, co szczerze mówiąc sądziłem, że jest niewykonalne, ale jednak, więc...